Naszym gościem jest Andrzej Jaworski, koordynator marszu Obudź się Polsko, który będzie organizowany dwudziestego dziewiątego września w Warszawie. Ostatnio mam informację, że do marszu dołącza się Solidarność. Niezależny Samorządny Związek Zawodowy postanowił podczas posiedzenia Komisji Krajowej, że będzie uczestniczył w tym wydarzeniu. Jak pan jako główny organizator tego wydarzenia odnosi się do takiej decyzji Solidarności?
Ja byłem bardzo zadowolony z wczorajszego spotkania. W momencie, kiedy przedstawiałem sprawę marszu na Komisji Krajowej, sala jednoznacznie poparła ideę udziału Solidarności w tym marszu, ale także bardzo mocne włączenie się struktur poprzez masowy przyjazd, organizowanie autokarów i bardzo mocne zaznaczenie, iż Solidarność jest z nami. Co tak naprawdę ten marsz oznacza? Ten marsz ma pokazać Polakom, że najwyższy czas wyjść z letargu, najwyższy czas się obudzić. Sytuacja, jaką zgotował nam rząd Donalda Tuska, jest na tyle katastrofalna, że jeżeli w tej chwili się nie podniesiemy, to może być tak, że to bagno, które zostało w, właściwie zrobione, w, wchłonie nas całkowicie. Jest to ostatni moment, żeby właśnie spotkać się w Warszawie, zademonstrować i pokazać, że w Polsce może być inaczej. Są siły i są osoby, które są w stanie nie Polskę odmienić dla naszego wspólnego dobra.
Czy nie wydaje się panu, że Solidarność po raz kolejny pełni taką rolę organizacji, związku, pewnej grupy, wspólnoty ludzi, która broni wolności? Czy nie jest tak jak trzydzieści lat temu, że dzisiaj Solidarność jest tym głosem narodu, może, może nie całego narodu, ale dużej jego części, która mówi jasno: chcemy telewizji Trwam na multipleksie, chcemy równego dostępu wszystkich opcji politycznych do mediów, w tym tych mediów cyfrowych z nadajników naziemnych.
Jest dokładnie tak, jak pan to przedstawił, natomiast trzeba też zwrócić uwagę, że tak naprawdę dzieje się to jeszcze w czasie rocznicowych wydarzeń związanych ze strajkami sierpniowymi, więc to jest dodatkowe wzmocnienie, że tak naprawdę historia się powtarza i że jest ostatni dzwonek, aby cokolwiek zmienić. Myślę, że ważne też, aby powiedzieć, że ten marsz będzie marszem specyficznym. Tutaj nie spotykamy się głównie w sprawie obrony wolnych mediów, wolności słowa. Jest to jeden z elementów, jedno z haseł, o których będziemy walczyć i demonstrować, ale tak naprawdę ten marsz dotyczy całej sfery życia społeczno-gospodarczego. Będziemy mówili, będziemy podkreślać kwestię wieku emerytalnego, czyli doprowadzenia do tego, że rząd Donalda Tuska chce, abyśmy pracowali aż do śmierci, kwestię problemów służby zdrowia, tego, że tak naprawdę, jak określił to jeden z wczoraj z osób, które powiedziały, że w momencie, kiedy miał silny ból zęba, dentysta kazał mu przyjść za pół roku albo zapłacić, mimo że go na to nie było stać.
Ale to pokazuje tak naprawdę, że ten ból zęba jest tak duży, dotyczy całych, całych wszystkich dziedzin naszego życia, że czas na radykalne działania i jeżeli nie można go wyleczyć, to trzeba go wyrwać.